Siemaneczko ludziska, witam was w kolejnym odcinku Mglistej Przygody i w dzisiejszym odcinku witam was bez spodni, ponieważ je zgubiłem podczas walki z tym paciem w kapeluszu, ponieważ <laughs> chciałem z nim zawalczyć, ale no cóż, no niestety poddałem się. Poddałem się. Nie dało się w ogóle go uderzyć. Po prostu podszedł i mnie zabił, jakby to bez sensu w ogóle jest. Ale okej. Generalnie na dzisiaj mam taki plan, żeby sobie tą bazę rozbudować, bo jak na razie to jest po prostu taki ciasny kwadrat, nierówny do tego kwadrat. Jak pierwsze co to byśmy musieli pójść po drewno znowu. Mam cały plecak pusty, zresztą ja wyjmę te wszystkie sobie rzeczy i poukładam. Mamy tu jakieś drzewo. A tutaj byłem, dobra. Tak, bo tu jest ten nasz pierwszy domek. Okej, dobra. Tak, mi się wydaje, że tam raczej z drewna to zrobię. Przy okazji drewno się przyda na biblioteczki. Bo brakuje tam paru. Książki mam, tylko no właśnie tych biblioteczek nie mam. Tych drewna nie mam. Może coś tutaj ciekawego zostawiłem? Dzień dobry, to znowu ja, tak. Uuu. A jednak coś tutaj zostawiłem. Ej, fajnie. Jak dobrze, że tu przyszedłem, dobra. O! O, właśnie. Dobrze, dobrze. Dobrze. Wełny wezmę. Też się mogą przydać do czegoś, bo... Tak chyba. Po czemu nie? A tutaj, tu byłem dopiero? Tak, tu byłem, dobra. Okej, no to możemy stąd iść. Taka szybka wizyta. Ognisko też wezmę. W sensie węgiel drzewny. Okej. Ja tam generalnie bym sobie zbudował takie trzy pokoje. No tak jakby trzy pokoje, nie? Na magazyn, na enchant i na pokój taki swój, w którym będę miał łóżko i swoje rzeczy. Chyba że on po prostu daje o sobie znać, ale nie wydaje mi się. Nie wiem w sumie. Mi się wydaje, że faktycznie albo będzie jakaś walka z nim, jak z takim bossem takim przepotężnym, albo nie wiem w sumie co może być. Nie mam pojęcia. Żeby już dobiło do staka. Daj mi to drewno. Okej, dobra. Możemy wracać się tam się rozbudowywać już. O nie, o nie, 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 nie.
I już zaczynasz? Daj spokój. Człowieku, odpuść na chwilę. Jezu. Ale on jest głośny w ogóle. Co może sobie chociaż raz odpuścić? Co za człowiek w ogóle? W sensie cień, to nie jest człowiek. Teraz tak, połowę sobie zamienię na deski. O. I tutaj możemy sobie przebudowywać. Na pewno bym sufit powiększył. No dobra. I teraz tak. I teraz to bym mógł zamienić sobie na drewno. O. Daj to. Raz, dwa, trzy. Okej. Tutaj bym mógł w sumie dać... O, wiem co dam. Nikt cię tutaj, ziomek, nie zapraszał. Idź sobie. Idź stąd. Nikt cię tutaj nie zapraszał. Chłopie. Ja tu se dom buduję, a ty mnie tu nawiedzasz. Dajże spokój człowiekowi, co? Ej, dobra, bo on tu będzie chodził sobie, tak? No dobra, no. Na górze chyba nic nie powinien zrobić, mi się wydaje. Czy on tu w moją stronę idzie? Ziomek, naprawdę? Zostaw, ej, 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 bo to się robi niebezpieczne, ty, stary. Idź sobie stąd, idź stąd, stary, idź stąd. No idź stąd, człowieku. Ej, dobra, nie widzi mnie. Prawda? Uhuhu, cześć, stary, cześć. Tak, jestem tutaj, no. Ziomek, bo... No, kręci się, dobra. Ej, faktycznie! Yo! On pod ziemię wchodzi, faktycznie. I co, i jeżeli ja teraz tam przyjdę, to on wylezie z ziemi? O Jezu. O, cześć. Okej, to jest jeszcze bardziej niepokojące, jeżeli o tym wiem. Okej. No spoko. Niech se będzie.
Czyli tym bardziej nie możemy już tam mieszkać. Jak on tu będzie tak częściej przychodził. No to nie fajnie, naprawdę nie fajnie. Tutaj... Cicho bądź, znowu zaczynasz oddychać. Pisaliście, żebym zrobił... Możesz. Pisaliście, żebym zrobił sobie... Ten. O, właśnie. Śpiwór. O, i teraz nie będzie tego powiadomienia, że... O, ustawiono punkt odrodzenia, nie? Więc tu mogę iść spać. Dobra. Okej, i teraz tak, w tym miejscu zrobimy sobie te slaby, nie? Tak jak było wtedy. O. Tak, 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 tak i tak. Slaby. Dobra. No to ja to dobuduję. I na górze też postawimy sobie jakieś pochodnie, nie? Jedna, druga, trzecia, czwarta. Okej. W sumie tutaj też tak mogę sobie zrobić. Takie schodki. Tylko mi zabrakło. A tu na szybko mam. Nie mam, dobra. O! Na szybko zrobię sobie. O, dobra. I ostatni schodek. Dwa. Dobra. Ej, tu serio coś tutaj biega. O Jezu, znowu! Dzień dobry. No dobra. Spoko. Chyba. Tylko że... Dobra, niech on tutaj się baguje, bo on się nie ruszy stąd już, nie? Dobra. Dobrze. Masz kamieniem w głowę! Ha, dobrze, dobrze. Dostał kamieniem w głowę. Dobrze. Okej. Mogę sobie schować? Wow. Wow. Tylko <laughs> wielka ryba. Aha, bo to jest ta wielka ryba, z którą wtedy walczyliśmy. W sensie walczyliśmy, no. Ja ją po prostu biłem, ona nie mogła się ruszyć. Ale tak, walczyliśmy. Mhm. Okej, żeby było równo. 3, 3, dobra. Tak? A są 4. Tu są 4, dobra. To tu mniej więcej tak zrobimy. I tutaj takie coś. Też na 3 możemy zrobić.
Okej. Dobra, w tym miejscu będzie enchant. Chyba, na to by wychodziło, tak mi się wydaje. Mniej więcej jest to miejsce. No dobra. Coś takiego będzie. Więcej drewna. Okej, czyli musimy po więcej drewna iść jeszcze. A nie, bo tutaj mam jeszcze drewno. No, miałem drewno. Dlatego przydałby się... O, jest drewno, dobra. Dlatego przydałby się zrobić magazyn, nie? No dobra. Okej. No dobra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeszcze jedno tutaj. Okej, jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze 8 biblioteczek. Więcej nie mam książek, tak mi się wydaje. Miałem chyba wszystkie, wykorzystałem już. Tak, wykorzystałem wszystkie. Przy okazji zrobimy sobie spodnie, bo nie mam w ogóle spodni. Spodnie. Dobra, mam spodnie, dobra. Okej, to odkładamy, to odkładamy. Tego nie odkładamy. I tak samo robimy, tylko że w tym miejscu bym zrobił sobie... O, na 3. Też na 3. Też na 3. I to też na 3. Okej, dobra. I tam bym postawił chyba po prostu slaby. Tylko że nie mam drewna więcej. Musimy po drewno znowu iść, faktycznie. Więcej slabów nie mam. O, dobra. Okej, takie coś może być. Coś takiego. No dobra. Jeszcze, dobra, zobaczymy, jak to generalnie wygląda z dołu. Wow! Wow, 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 wow! Ho, ho, ho! Wow! Wow! A! Jaki on szybki jest! O nie, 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 nie! Tarcza! O nie, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry! Do góry, do góry, do góry! O nie, i dobra. Jeszcze dwie litery. Do góry. Szybko do góry. Ty. O nie, nie, nie mogę do góry wejść. O nie!
Mamy problem, mamy problem. Houston, mamy problem. Co jest? Idź sobie. Idź sobie, człowieku. Zostaw mnie w spokoju. Paszową. Paszową. Idź stąd. Zniknij. No znikaj, no. Okej, jak postawię to? Nie. O Jezu. Szybko! Gdzie on jest? Ej, zniknął? Zniknął. Okej. Jedziemy po drewno. Ale mamy złą wiadomość kolejną. Postawił kolejną literę. Czyli brakuje mu jeszcze dwie litery? Cyk. Okej, jak to wygląda? To wygląda jeszcze gorzej chyba. Okej, dobra. Ale ej, zauważyliście, że w tym odcinku jeszcze nie było Herobrine'a? No. Jeszcze Herobrine'a nie widzieliśmy. Dobrze. Może sobie odpuścił. Może tylko te litery stawia. Mam taką nadzieję, że sobie odpuścił. A mam wełnę. Ej, to ja mogę zrobić sobie... Daj mi ten. Mogę zrobić sobie śpiwór. Kurde, jaki to jest dobre. W środku lasu. Z potworami dookoła. Dobrze, dobrze, bawmy się. O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No, to jest cień chyba. Gdzieś. Okej, idziemy. Tam do chatki. Dobra. Siema, ja tutaj tylko śpiwór wyjmę, więc nie ma...
Nie mogę iść spać. Fuck. No to mamy problem. Okej, to jest tylko ten. Ej, czy... Ja to zostawiłem gdzieś piec. O nie.
I'm here.
Już nie wyjdę. To jest knocker, czy to jest mimiker? To jest mimiker, nie? To był kot? Szybko ucieczka. Mam nadzieję, że to był kot. To nie był kot! Ewidentnie to nie był kot. Okej, dobra, nie będę do niego się zbliżał. On myśli, że ja dalej jestem w tym domku, więc niech on myśli, że ja tam jestem. Dobrze myśli. Mhm, tak, tylko że mi się jedzenie skończyło. Mam jabłko. Giń. Dobra, ominę go, ominę go, ominę go, ominę go. Nie, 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 nie. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Co, nie? Wow, wow, wow. Uhuhu, pa, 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 u, u, a, a. Mhm. Nie ma go, dobrze, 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 dobrze. Halo, nikogo tu nie ma? Nie, okej. Ale wiemy już, że Anomaly ma tą swoją formę, tą taką agresywną. Więc jest źle. Skoro mamy drewno, to możemy sobie tutaj dobudować. Już. Tak więc daj mi jedno, mogę przyjść całe. A tutaj możemy zrobić sobie takie slaby. O. Nie tak. O nie. O nie. O, o, o. O. O, o. O, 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 o. I teraz gdzie on jest, nie? Dobra, chociaż coś. Dobra.
Coś takiego. I w tą stronę też budujemy, tylko że tutaj będzie po prostu łóżko, nie? A tu będzie magazyn, a tu będzie z tej strony będzie łóżko. Okej. Mamy kamienia. Uwaga, bo ktoś dostanie kamieniem w głowę. Dobra. I tu sobie damy łóżko. I ten śpiwór. Dobra, tu dam łóżko, no śpiwór. Dobra, może być. I tak samo robimy. Czyli tutaj do góry drewno. Też do góry drewno. I tutaj damy dwa. O. Mhm. Coś takiego, dobrze, dobrze. No dobra. Teraz tak, daj mi ziemię, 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 ziemię. Dobra, może być ziemia taka. O, okej. Dobra, daj mi to po prostu. Tak może być? No, może być takie coś, dobra. Ej, to nie wygląda tak źle w sumie. Myślałem, że będzie gorzej. Trzecia, czwarta, tu jest trzy, a tu są cztery. Dobra, może jeszcze jedno zrobimy. Bo będzie mnie to bolało po prostu. Dwa. Cztery. Tutaj i cztery. Tutaj jest równo, jest równo. Dobra. Uwaga na głowę! Człowieku! Mi się na łeb spadł. A mówiłem uwaga na głowę i teraz jesteś tak, jaki jesteś. A co ma w ogóle dla mnie? A nie jest takie. Co on tam miał? Worek krwi? Idź pan, nie potrzebuję. No dobra, mogę sobie schować, schowaj, schów to. To mogę wyjąć, dobra. Okej. Jak to wygląda generalnie? Stąd. Wygląda to dobrze. Chyba. Uwaga. Ej, no! Co wy na to? No to nie wygląda aż tak źle, nie? Mhm. Okej, dobra. I teraz tak. Daj mi to, to. Pyk, pyk. O, i teraz tak. To. Daj mi to. Oraz ten czernit, tak? Czernit, tak. Gdzie on może iść? On sobie pójdzie w to miejsce. Albo nie w to miejsce. On sobie pójdzie tutaj.
Dobra. Może być. Tak samo jak wcześniej robimy raz, dwa. Dobra. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A tutaj przychodzi drewno. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. I to też takie slaby możemy dać. No dobra, jest ok. Jest ok. A tutaj bym dał szkło. To tutaj nie może być. To dam sobie tutaj na spokojnie. O. I tutaj dam sobie szkło. Mhm. To bym sobie, tu dam sobie szkło. Więc potrzebuję piasek. O, jest jedzonko, dobra. Dobra. No teraz sobie pójdę po piasek i widzimy się tutaj. Jeszcze trochę. Mhm. Dobra. Wygląda to co najmniej dobrze. Okej. Wieśniaków w ogóle w tej wiosce nie ma. Ta wioska jest generalnie cała opustoszała, podejrzewam już. Ciekawe, czy w ogóle tamten wieśniak sobie poradził. Wow, ale strzela burzami, dobra. No dobra. Okej, coś takiego. Tutaj bym sobie drzwi postawił. Tutaj. O tak, tak samo. Tak. Dobra. A tutaj bym postawił sobie trapdora. Dobra. Okej. Nie, raczej... O, w tą stronę, dobra. No dobra. Ej, tutaj no jest chyba lepiej, tak wam powiem. Mam nadzieję, że nic mi się tam u góry nie pojawi na suficie. O, to się najbardziej boję, że coś mi się może tam na suficie pojawić. Ej! Patrzcie, kto tam jest! Dobra, nie będę na niego patrzył, po prostu on sobie tam stoi, niech on sobie tam stoi, niech on sobie nie zawraca głowy przypadkiem. Sorry, że w takiej złej pogodzie, ale... No cóż. Dzięki za oglądanie i widzimy się do następnego. Siema. Na razie.